Na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że trafiłam do zupełnie opustoszałego miasta. Równolegle biegnące ulice, prawie nie ma tu ludzi, ale być może powodem jest też to, że jest po pierwsze listopad, a po drugie to miejsce, te domy powstawały w ogromnej tajemnicy. Dwadzieścia tysięcy ludzi, jeden po drugim, wchodzili do kościoła i przysięgali, że nigdy nikomu nie zdradzą sekretu tego miasta. Ten, który zdradził, zawisnął na szubienicy.
Osiemnasty wiek w Europie to czas konfliktów. dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego wtargnięciem do Saksonii wojsk pruskich pod wodzą Fryderyka Wielkiego rozpoczyna się krwawa wojna siedmioletnia. Przeciwko Prusom występuje Austria, która chce odzyskać Śląsk. Wkrótce do wojny po stronie Austrii i Francji przystępuje Rosja. Prusy wychodzą z tego konfliktu niezwykle wyczerpane, prawie cały Śląsk i ziemia kłodzka pozostają jednak we władaniu Fryderyka Wielkiego, a wszystkie strony zaczynają wznosić miasta twierdze.
Przez cały dzisiejszy program będę często mówiła o pajęczynie podziemi, ale spójrzcie na tę mapę. Miasto, twierdza i te żółte kolory pokazują, jak wiele podziemnych chodników, chodników minerskich znajduje się wokół budynku. To jest coś niesamowitego. Te żółte fragmenty, to wszystko są podziemia. To wygląda zupełnie na puste, a tutaj zostały jeszcze stare napisy. Ich będzie zresztą więcej, dlatego że ta twierdza działała również przez wiele lat, także w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej, chociaż miała wtedy już zupełnie inną funkcję. Nazywam się Joanna Lamparska, piszę książki i robię dla Was programy o tajemnicach historii. I dzisiaj przyjechałam w wyjątkowe miejsce. Mroczne, tajemnicze, jakby opuszczone, ale naprawdę jest to żyjące miasto. Josefov, dzielnica Jaromierza, blisko polskiej granicy. Wystarczy przejechać przez Dolny Śląsk i za chwileczkę jesteście w mieście twierdzy, które powstało pod koniec osiemnastego wieku. Zapamiętajcie sobie dobrze tę nazwę. Twierdza Josefov, dlatego że teraz zimą nie ma w mieście prawie ludzi, ale pod moimi stopami jest czterdzieści pięć kilometrów pod ziemi.
Z pewnością kojarzycie największą górską twierdzę Europy, która znajduje się w Srebrnej Górze na Dolnym Śląsku. Ta twierdza została zakończona w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku. Była to twierdza pruska, która nigdy nie była zdobywana. Jest niezdobyta, bo nigdy nikt jej nie atakował. Natomiast kilka lat później Austriacy zaczynają budować tutaj, w Józefowie, swoją twierdzę. Za jej wzniesienie pomysł odpowiedzialny jest Józef drugi.
Józef to czwarte dziecko Marii Teresy, ale jej pierwszy syn. Od najmłodszych lat krnąbrny i uparty, nie lubi słuchać rozkazów. Jak piszą pruscy posłowie, jego spojrzenie jest śmiałe i ma on lekceważący sposób bycia. Młody władca chce budować potęgę Austrii właśnie na pruski wzór. Decyzję o budowie Józefowa podejmuje, kiedy ma trzydzieści dziewięć lat.
Postanawia wznieść potężną twierdzę, która dostanie jego imię. Józef drugi Josefov. Twierdza austriackiego cesarza ma przyćmić wszystko. Ma to być nie tylko ten potężny system podziemi, w którym w razie czego może przetrwać, uwaga, dwanaście tysięcy żołnierzy. Ale ma to być też wielkie miasto, w którym będą mieszkać żołnierze, ich rodziny i służby pomocnicze. Zabierają się więc za budowę i to nie jest byle jaka budowa, co widzimy, kiedy patrzymy dzisiaj na ten gigantyczny kompleks. Ćwierć miliarda cegieł. Każda cegła ważyła dziewięć i pół kilograma. Tyle materiałów zużyto na budowę Józefowa.
Twierdza powstawała na dziewiczym terenie, na wyniosłości u zbiegu rzek Łaby i Metui, a jej przedmoście chronione było przez tak zwane umocnienie koronowe. W razie ataku wroga Austriacy mogli przegrodzić rzeki i zatopić okoliczne tereny.
Przy budowie twierdzy pracuje dwadzieścia tysięcy ludzi i są bardzo dokładnie wybrani, ponieważ należy zachować absolutną tajemnicę. Dlatego taki robotnik, zanim przystąpi do pracy, musi udać się do kościoła, w którym znajduje się skarbiec. W tym skarbcu są pieniądze na budowę twierdzy i przysiąc, przysiąc na wierność cesarzowi i na miłość do Boga. Jest to przysięga składana po to, żeby informacja nie przedostawała się poza obręb budowy. Tylko słuchajcie, pytanie, jak utrzymać tajemnicę, kiedy pracuje tu dwadzieścia tysięcy ludzi, a wkrótce też pojawią się kobiety. Trzeciego grudnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku strażnicy znajdują u cieśli, który tu pracuje na budowie, u Ignacego Pabila z Pardubic, karteczkę, na której w jakiś nieumiejętny sposób narysował sobie fragment twierdzy. Uznają to za zdradę, za złamanie przysięgi. I trzeciego grudnia cieśla zostaje powieszony i jego ciało wisi aż do lutego. Chodzi o to, żeby każdy robotnik pracujący tutaj w twierdzy patrzył codziennie, idąc do pracy, na wiszące ciało i przypominał sobie, że tu najważniejsza jest tajemnica. Cesarz pozwala w końcu, żeby do stacjonujących tu żołnierzy, do robotników zaczęły przyjeżdżać rodziny, żony, dzieci, służby pomocnicze, ale oni też muszą przysięgać, że zachowają tajemnicę. Po drugie jest jeszcze jeden mały haczyk. Wolno tu zamieszkać, wolno tu być z mężem albo w pracy pod jednym warunkiem, że każdy ma w domu zapasy jedzenia na pięć miesięcy, czyli każdy musi mieć przygotowane jakieś suszone mięso, kaszę, sól, mąkę, ponieważ w tamtych czasach wierzono, że jeżeli jakiejś twierdzy nie można zdobyć przez cztery miesiące, to jest to twierdza absolutnie niezdobyta. Josefov to jest miejsce do zagubienia się. To są tysiące labiryntów, podwórek. Jak tu przyjedziecie, po prostu naciskajcie klamki, żeby odkrywać coś takiego. To jest kwatera austriackiej armii, która powstała w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku i jesteśmy najprawdopodobniej, tak to przynajmniej wygląda, w stajniach. Jakie to jest piękne, popatrzcie tylko. Co tu się musiało dziać? Żołnierze, zabawy, a równocześnie dyscyplina, chociaż Austriacy takiej dyscypliny jak Prusacy aż nie mieli, ale kiedy idziecie przez to miasto, zobaczcie, weszłam tutaj na y, dziedziniec stajni. Idę dalej przez wąski przesmyk, żeby wyjść na kolejne podwórko i proszę, kolejne przejście.
To jest prawdziwy labirynt. Znowu wyszłam na kolejnej ulicy, ale zanim pójdę dalej, zatrzymajmy się na chwilę. Zobaczcie, jak wyglądają te stare zamki. To są absolutne, prawdziwe dzieła sztuki. Każda cegła ma tutaj jakąś historię.
Powierzchnia całej twierdzy to dwieście osiemdziesiąt dziewięć hektarów, zaś kamienice stojące przy przecinających się pod kątem prostym ulicach robią ogromne wrażenie. To militarny labirynt wpisany dzisiaj do rejestru zabytków. Wiele budynków stoi opuszczonych, co sprawia, że spacer przez miasto jest prawdziwym odkrywaniem historii.
Ale najciekawsza dla turysty, dla zwiedzającego jest jednak ta część, która leży pod moimi nogami. I teraz właśnie tam wejdziemy. Wchodzimy teraz do części podziemnej twierdzy Josefov, która ma czterdzieści pięć kilometrów korytarzy. Najbardziej niesamowite w tych podziemiach jest to, że ich większą część zwiedza się ze światłem świecy. A to jest świetny wymysł nazywany tunelami minerskimi.